Cześć. Jestem Milena. Opowiem wam dzisiaj historię o mojej miłości z gołębiem. To była niedziela. Siedziałam przy komputerze i sobie grałam, kiedy nagle usłyszałam stukanie w okno. Podeszłam do okna, a tam na parapecie siedział gołąb. Dziobał w okno i pewnie chciał, żeby go wpuścić. Postanowiłam go wpuścić. Nie był to zwykły gołąb. Ten gołąb wyglądał ślicznie. Miał jasne piórka, trochę białe, trochę kremowe i szarawą głowę. Czerwone nóżki i czarny dziób. Od razu odkryłam, że coś czuję do tego gołębia i że jestem w nim zakochana. Natomiast gołąb wydawał się zainteresowany otoczeniem, w jakim się znalazł. Usiadł na półce i zaczął się rozglądać. W pewnym momencie zauważył paczkę biszkoptów. Rozerwał ją dziobem, zabrał biszkopta i wyleciał przez okno. To zdarzyło się tak szybko, że zdążyłam tylko zawołać za nim, wróć do mnie, ukochany. Następnego dnia znów usłyszałam dziobanie w szybę. To on. Mój ukochany. Chciałam mu wyznać miłość, ale on znów uciekł. Zabrał tylko kolejnego biszkopta. Trzeciego dnia, gdy usłyszałam dziobanie w szybę, otwarłam i natychmiast zawołałam. Kocham cię, gołąb. Gołąb na to. Gru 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 G R U U U. Porwał biszkopty. I znów wyleciał. To chyba znaczyło, że gołąb też mnie kocha. To bardzo dobrze. To znaczy, że w końcu znalazłam miłość życia. Zastanawiało mnie tylko, dlaczego gołąb mi podbiera biszkopty. Widząc, że codziennie zabiera coraz więcej, stwierdziłam, że mu zasmakowały. A jednak prawda była okrutna. Piątego dnia od naszego pierwszego spotkania postanowiłam poczekać na gołębia na dworze i odkryłam coś okropnego. Gołąb po kryjomu randkował z moim psem. A biszkopty, które zabierał, to była ich uroczysta kolacja. Gołąb jest wegetarianinem. Jak on mi mógł coś takiego zrobić? Po tym, jak mu dawałam biszkopty. Po tym, jak wyznałam mu miłość. Randka trwała dziesięć minut, a pies i gołąb nie wiedzieli, że ich obserwuję. Dobrze. Gołąb jest oszustem. Ale nie wiedziałam, jak mu powiedzieć, że widziałam go, jak mnie zdradzał z psem. Z braku pomysłu musiałam dalej ciągnąć tę szopkę. Udawałam radość, że go widzę i dałam mu biszkopty. Proszę o pomoc, bo nie chcę już się spotykać z tym gołębiem. Wiem o tym, że on za moimi plecami randkuje z psem. Oczywiście pies również udaje, że to nieprawda. Jak mam powiedzieć im, że wiem o tym? Nie chcę im tego powiedzieć wprost. Tylko łagodnie. Jak wiecie, co mam zrobić, to napiszcie o tym. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Cześć.